Witam, Jan Bodakowski, Warszawa, dziewiątego lutego. Przykład covidiańskiej propagandy. Eee, kombatant wykorzystany do tego, żeby zachęcać do szczepienia. Eee, nie wiem, dlaczego e, ktoś dostrzegł związek między walką o niepodległą Polskę, walką z okupantem, a uleganiem histerii, propagandzie i dawaniem zarobi, zarobić międzynarodowym korporacjom, e, które szczepią nas substancją, która według profesora Zielińskiego nawet nie jest szczepionką, tylko mutagenem, która, która może doprowadzić do, według profesora Zielińskiego, do chorób autoimmunologicznych e, i bezpłodności, e, i która w ogóle nie jest przebadana. E, to jest obrzydliwe e, profanowanie polskiego patriotyzmu, odwołania się do walki o niepodległość Polski, e, sprowadzanie, po prostu zrównywanie walki e, z okupantem do ulegania i dawania głupim rozporządzeniom rządu, które mają na celu tylko zysk międzynarodowych korporacji, no jest wstrętne i obrzydliwe.